1 września, w chwilę po złożeniu kwiatów oficjalnych pod Dąbkiem Wolności, pojawił się przyczepiony sznurkiem do pnia drzewa karteluszek z napisem „Wywłaszczanie to kradzież i zniewalanie”. Kto to zrobił i po co, nie wiadomo. Nikt się nie podpisał. Dlaczego?
Nie mam pojęcia, no tym bardziej, że dzisiejsza data, czyli 1 września, który jest rocznicą wybuchu II wojny światowej, może to jest do tego jakieś nawiązanie, chociaż no nie wiem, nie widzę tutaj związku. Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Czy uważacie, że tego typu samowolne umieszczenie napisów na takim miejscu jak Dąb Wolności tutaj jest w porządku?
Myślę, że to jest trochę nie na miejscu, bo w sumie to jest takie symboliczne miejsce, a nie powinno się wywieszać takich jakichś transparentów z takimi, w sumie nawet nie wiadomo w jakimś to kontekście, ale może obraźliwymi nawet treściami, nie wiem.
Tym bardziej, że teraz jest dużo szersze pole do wygłaszania własnego zdania. Przecież można to zrobić w internecie, nawet jeżeli się bardzo chce, na suwalskich portalach internetowych, których też jest całkiem sporo.
Czy uważacie, że ktoś jednak powinien się podpisać pod tym stwierdzeniem?
No jeżeli już jest taki odważny, żeby powiesić coś takiego, no to powinien się podpisać. Jeżeli uważa, że jest to coś istotnego, coś go boli, no to naturalne jest chyba, że powinien się do tego przyznać.
No wiadomo, anonimowość w sumie dodaje odwagi, więc nie wiadomo, czy ktoś by zrobił to, ktoś by był w stanie się podpisać pod tym, co zrobił.
Więc to jest kwestia odwagi czy tchórzostwa?
Raczej tchórzostwa w tym przypadku.